Witam Was bardzo serdecznie w kolejnej recenzji. Dzisiaj porozmawiamy sobie o kosteczce firmy Ghost Hand Finger Dancing generacji pierwszej. Kostkę zakupiłem u SpeedCube'a za 20 zł i jest świetna. Mam ją już od 5 miesięcy, podobnie jak Lanlana, którego w poprzedniej recenzji omówiłem. Teraz wyszła niedawno generacja druga tej kostki. Po prostu się różni tym, że ma tutaj logo, jest jeszcze szybsza i kosztuje 22 zł, więc naprawdę to nie jest tak dużo. Polecam bardzo początkującym. Ja na tej kostce nauczyłem się układać. No i tak, jak widzicie, kostka jest bardzo precyzyjna, szybko chodzi. Naklejki są dość dobrej jakości. Po użytkowaniu się mogą troszeczkę zużyć, jak widzicie. O, tutaj już troszkę odpada, ale ja ją użytkowałem, mówiąc krótko, parę razy dziennie, więc naprawdę przez te 5 miesięcy to jest dobrze, że jeszcze ta kostka dzisiaj działa. I tak, ścinanie zakrętów. W górę ścina dość spore zakręty, jak widzicie. Nawet do 35 stopni. Pokażę jeszcze raz. A w dół to już będzie troszeczkę gorzej. Tutaj musimy bardzo uważać, bo jak będziemy naprawdę chcieli ściąć taki zakręt, to po prostu kostka może spopować. Niestety ja tak zrobiłem. W poprzedniej recenzji to był epic fail. Cała kostka znalazła się na podłodze. A więc ścina ona dość drobne zakręty. Jak widzicie, znowu musimy zrobić ten ruch do góry. Niestety. Spróbujmy jeszcze. O. Ale moim zdaniem jest ona lepsza od Rubiksa. I tak. Przejdziemy sobie teraz do budowy. A więc zacznijmy sobie od krzyżaka. Krzyżak standardowy. W tych nowoczesnych kostkach tak teraz jest. Jest on bardzo dobry. Kostka, jak wam mówiłem, jak ją precyzyjnie układacie, to wam nigdy nie powinna spopować, nie powinno być z tym problemów. Także nie wkładajcie zbyt dużo siły, bo mi, jak mówiłem, użyłem praktycznie swojej całej siły i kostka się rozpadła. Co do budowy narożnika, jest ona tradycyjna, uniwersalna. Większość kostek teraz tak ma, ale za to co do budowy środeczka, w tym miejscu jest to uniwersalne, a tutaj już jest taka chropowata część, która pozwala nam na szybsze układanie.
I Ghost Hand mówi, że ta kostka jest zbudowana na łożyskach, co jeszcze ulepsza nam jej układanie ogólnie. Jeszcze Wam pokażę jedną rzecz w tej kostce. Tutaj na środku będą śruby regulacyjne, tylko muszę to niestety otworzyć, bo o, już się ciężko to otwiera. Na każdej centralce są śruby regulacyjne, które jak w Lanlanie możecie poluzować i dzięki temu jeszcze szybciej możecie układać kostkę. Zaprezentowałem, jak ona chodzi. Jeszcze raz Wam to pokażę, jak złożę. Także kostka też jest sucha. I naprawdę, moim zdaniem jest świetna. Jak bez smarowania, to pomyślcie sobie, co zrobić, jak ją posmarujecie i dodatkowo jak odkręcicie leciusieńko śrubeczki. To może tak zrobić, że będzie strasznie szybko chodzić i naprawdę może ścinać większe zakręty, a nie tylko takie pitu-pitu, jak widzicie. O! Także, jak mówiłem, nie ścinajcie takich zakrętów, bo kostka spopuje. Polecam kostkę dla początkujących i myślę, że to by było na tyle w tej recenzji. Trzymajcie się i cześć.